Witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Tibia. Tak, Tibia, od dawno już nie było Tibii. I za ten czas, co nie było Tibii, zrobił się jakiś update i teraz dziwnie grafika wygląda, tak mi się wydaje, że postać jest mniej wyraźna. Ale jest fajny obrazek na ekranie ładowania do gry na tym kliencie. Tym. Nie wiem, jak wygląda w ogóle klient zwykły, taki na PC. Jej, jak to jest rozpikselowane. Czy to przez to, że mam powiększony ten na full screen? Możliwe. A może jak będzie na nagraniu, to będzie ładniej. Nie wiem, w każdym razie nie grałem w Tibii od czasu ostatniego odcinka, czyli bardzo długo. I troszeczkę się za nią stęskniłem. Może nie tyle stęskniłem, co chciałem coś po prostu z niej nagrać, bo dawno nie było, a wiem, że ktoś to oglądał, ktoś to chciał oglądać. Więc teraz siedzę i gram. Nie mam za bardzo pojęcia, gdzie by tu pójść, więc pójdziemy sobie po prostu na standardowe jakieś ekspowisko, co żem z kolegą ostatnim razem grał i tam żem po nim chodził. I pozwiedzamy sobie tam, bo byliśmy jeszcze później chyba na dwarfach, z tego co pamiętam, i tam gdzieś tam zginąłem. Tak, na Dragonie zginąłem i był z tego taki śmieszny filmik, głupi. I od tego czasu jakoś później już nie grałem. Tylko tyle, co uzupełniłem ekwipunek. Chyba uzbrojenie mam to samo, mi się tak wydaje. Dobra, wchodzimy tutaj, to powinny być cyklopy. Więc się już przygotuję. Spell list mi tu niepotrzebne. Czego się to nie zamyka? O, ktoś tu miśka zaciągnął. Biedny misio. Sobie poekspimy po prostu, bo nie wiem, co by tu można innego robić, żeby było ciekawe. Jak się to grało? Chyba mam nadzieję, że nie jest gra za głośno. <laughs> I nie będzie mnie zagłuszać. O, jest cyklop. Dobra, jejku, jaki mam damage. Taki kupowaty. Właśnie, chyba nie jestem najedzony. W ogóle jakieś coś kiepsko mi te spele wchodzą. Jejku, jak rzadko mogę uderzyć. Ten mnie w ogóle bije za śmieszne ilości. 41 walnął. Wow. Dobra, mamy trochę hajsu. 11 GP. Szaleństwo, proszę państwa. Zobaczymy, kiedy będą miliony. I troszeczkę mi się też Tibia z tego powodu nie chce grać, że ogólnie na MMO straciłem tyle czasu i muszę troszeczkę w grach nadrobić, bo jak się z kimś rozmawia w szkole, to okazuje się, że taki ze mnie gracz jak z koguta maszynka do znoszenia jajek. Więc trzeba by troszeczkę to nadrobić i staram się teraz grać w single player więcej i mniej w MMO. A jak gram w jakieś coś multi, to żeby po prostu z tego maksimum wyciskać. Tak jak na przykład w Bloodline Champions próbuję być cały czas, iść do góry w rankingu i grać jak najlepiej. A to są bat, nietoperki. A tu jeszcze są jakieś cyklopy gdzieś? Może? Nie pamiętam już. Fajne to jest w ogóle ekspowisko. Wiem, że tutaj we dwóch chodziliśmy na tym dużym, długim filmiku, który był pocięty. Dobra. W sumie mógłbym stanąć, ale mam nadzieję, że tu nie ma drugiego cyklopa. Jestem głupi. Idę tu, a nie wiem, co tu jest. Okej, najwyżej zginę. <laughs> Co mi tam. Jeszcze miałem... Miałbym ekipę do grania w Iona, ale nie wiem, czy zabierać się za tą grę. Ogólnie teraz w ogóle po szkole nie ma za bardzo czasu grania, więc nagrywam tylko w weekendy, głównie w niedzielę. I z tego też powodu nie chcę zaczynać jakichś wielu serii, bo i tak niektórych nie skończę, bo mi się nie chce. Dobra, z maną jest na razie ok. Chyba na niepotrzebnie te potki kupię, chociaż potki zawsze spoko. Na pewno się nie zmarnują. W ogóle jak lejtowo się teraz na tych cyklopach XP. Jak kupiłem, od czasu kiedy kupiłem to uzbrojenie, to na cyklopach to świetnie tu idzie. Bo mało życia tracę, tylko z drugiej strony znowu. W ogóle co tu tak pusto? Tu zawsze jacyś ludzie biegali. Coś jest? Chyba nic. No, niepotrzebnie tu szedłem. W ogóle w Tibie teraz coraz mniej ludzi gra z każdym update'em chyba. Wszyscy tęsknią za wersją 7.6, gdzie to właśnie była taka klasyczna Tibia, którą każdy pewnie zapamiętał. Chyba że ktoś zaczyna od tych nowszych wersji i nie wie, co to 7.6, to taki to niech w ogóle się smaży w piekle. <laughs> Jeśli nie wie, co to, jak wygląda Tibia 7.6, no nie? W sumie ja na Realu grałem chyba od 7.9, ale na OTS-ach się dużo grało na 7.9. Co ten gość w ogóle tam tak męczy? 13 knaj. Nice. Ciekawe, jakie ma zbroje, skoro on tak sobie na tym stoi. Zaraz mu tu pomożemy. Co się będę? Zawsze mi też wszystko zabijają. Dawaj expo. Wow, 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 wow. To są dwa cyklopy. Trzy. Czy on padnie? Kurczę, nie padnie. Ale mam teraz sobie mogę... Ale bajer. Będzie mi blokował. <laughs> Fajnie. Licealista, spoko gość. A nigdy nie lubiłem licealistów.
On tu sobie obrywa, ja sobie tutaj expię. Mam nadzieję, że będę mógł ja lota otworzyć. Dobra. I tak, dla mnie lot. Dobra, bierzemy następnego. Fajna zabawa. Tak to mogę expić. W ogóle czegoś ma, że mu nic się nie dzieje. To chyba awk jest. Bajer. Pewnie Shelding trenował. A tutaj go z dwóch stron nie zaatakują, bo nie ma na tyle. Tylko mana mi się traci. A to co to z maną? 2, 3, 4, 5. Pod szósteczką mam. Już jest mana. Co się będziemy? Trzeba bić. Tylko że coś mi się nie zwraca za te potki. To jest właśnie ekspienie na cyklopach. Zero hajsu. Trzeba by tam na hulę pójść na dół. O! Chyba się utknął. Albo bot się no, chyba bot i po prostu się zaciął tutaj. Się nie rusza dlatego. Już myślałem, że taki w sumie kozak, bo nie bał się zostawić bota. Ciekawe, ile ma potów. Tylko mam teraz problem, bo zaznaczony, zaznaczony. Bo ten mi znowu tu padnie. One nie uciekają, więc znowu mi przygniecie. Ale fajne ekspowisko w sumie się stworzyło w ten sposób. On mi tutaj blokuje. Tylko muszę poczekać, żeby udało się go przenieść, bo mi tamte zgniją. Jest tu coś jeszcze? Nie, wszystkie zabiłem. No i świetnie. Tak to można expić. Dobra. Ten jest przeszukany, ten też. Ten jest jeszcze. O, tutaj jest Dark Helmet. A wezmę. Wezmę sobie, mam... Ohoho. Broń mnie, licealisto. Licealista tank. <laughs> Mam taki na sobie, więc chyba nie jest zły. Ciekawe, za ile go sprzedam. Pewnie jakoś się nie obłowię specjalnie, ale zawsze coś. Przydałoby się gdzieś stąd ruszyć, bo w ten sposób ekspienie cały czas jest troszeczkę nudne. Ale skuteczne, skuteczne. Nie zaprzeczę. Jeśli o to chodzi. <gasps> Plate shield i mięso. Ja to chyba sobie dłużej posiedzę na tym ekspowisku. A, mam miejsce, to sobie wezmę. W sumie nie będę się tu respić, tylko poczekać. Mam nadzieję, że ten gość szybko nie wróci. <laughs> Bo stracę dobre ekspowisko. I drogę powrotu. A czy drogę powrotu będę musiał zaraz sobie sam tutaj przypilnować, żeby mi się coś tu nie zrespiło. Bo może być nieciekawie wtedy. Jest tu coś? Bo tu jeden powinien być chyba. No jest.
A to cyklopy są fajne. A ja je tam lubię. Nigdy wielkiej krzywdy nie robią. Przynajmniej jak mam ten armor, bo wcześniej to była masakra, co mnie biły po 70, tak non stop. A tak patrzę na mapę i zastanawiam się, czy dobrze idę. Ale dobrze, bo to było przed tą lawą. Okej, nothing. No to właśnie, dlatego nie lubię cyklopów. Z tego jednego powodu. Ale tak to są spoko ludzie. Jednookie ludzie. O, ktoś tam u góry chodzi. Pewnie licealistka. <laughs> Jestem taki śmieszny. O, dwa cyklopy. Mam nadzieję, że mi zostawi tego, co zacząłem bić. Was tu podbiegnie. No właśnie. Fajnie się w ten sposób expi. Mało tracę, tylko jedynie muszę mieć te potki w razie czego, gdyby mi za bardzo mana zjechała. Okej. I właśnie, jeszcze troszeczkę się w Tibie odechciewa grać, bo jest strasznie teraz pay to win zrobione. Wszystko jest pod tych, co mają paka. A dla free account, dla faka tak zwanego, nic nie jest zrobione za bardzo. Wszystko jest dla tych, co płacą. Więc w sumie ta gra jest teraz, można by powiedzieć, płatna. Bo bez paka to ciężko jest troszeczkę tak na dłuższą metę grać. Dlatego też myślę sobie, tak trochę mnie to skusiło, żeby w Aiona spróbować zagrać. No i z drugiej też strony bym miał z kim grać, więc też spoko. Jeszcze się nad tym zastanowię. Ale na razie tutaj sobie w Tibie popykamy. Jakbym wiedział, że ktoś będzie Aiona oglądał, to na pewno bym nagrywał, ale nie jestem grał i nagrywał, bo chyba z tego co wiem, to mój komp by to udźwignął, żeby dało się nagrywać. Bo grać się da nawet na słabych pecetach, a jak ja może aż takiego mocnego nie mam, ale katastrofy też nie ma, więc myślę, że dałoby się. Zrespiło się już tu coś, czy mam sobie poczekać? O, to możecie napisać w komentarzach, czy byście chętnie oglądali serię Ziona. To by było coś na zasadzie jak Stevie, tylko może by było ciekawsze, bo to wiadomo, inna gra. Chociaż jeszcze nie obiecuję, żeby mi to poszło nagrywanie, bo ja nie wiem, jakby to działało. O, Poison Spider. Nie, dwa potworki, zaraz zginę, nie. Uciekaj. Poszedł stąd. Dzięki, cyklop. Zresztą cyklop by go zabił, jakby mu wszedł pod nogi. No, troszeczkę expa wbiłem.
I okej. Zginął. 9 expa. Znaczy 9 GP. Ale lipa. 51, a zabiłem już kilka. Ile tu jest? 6000 expa na godzinę. Za godzinę jakbym tak expił dalej, bym miał level. Tylko ciekaw, teraz nabiłem? Nie, tyle. Teraz nie mogłem 6000 expa nabić. Jeszcze na tyle cyklopów nie zabiłem, żeby mi tyle wyszło. <gasps> O, już mi ten blokuje następnego. Chodź tu, cyklopie. Może on by zginął? Wątpię. A, czekać? Nie, wolę poekspić. Za chwilę. Zaraz. Jak się pisze, pójdę. Zaraz idę. Tylko odcinek dokończę. A co się będę? Wbijaj na... Kurde, to zginę. Chyba slash ma być. No slash, dobra. To już gościa zostawimy. Pójdziemy tutaj coś poszukamy może. Może już się tutaj zrespiły te cyklopy. Zresztą się tak trochę już... Będę coś jeszcze muszę innego porobić, więc... Zresztą 15 minut dobija to, co będziemy się tutaj rozwlekać. Gość musi mieć konkretny armor, że tutaj... <laughs> Ale to jednak nie jest bot, tylko na awku jest gość. No dobra, ale dziwne, że wcześniej się nie zaczął pluć, skoro tam używał speli. Zresztą mniejsza o to. Pójdziemy tu jeszcze, może coś znajdziemy. Gdzie tu jeszcze były? Tam chyba w tamtą stronę nie było nic. Chociaż? Nie wiem. Dobra, wyjdziemy stąd po prostu. I pójdziemy w górę. Nie, <gasps> nie topesz. Tylko jeden? A gdzie drugi? A tutaj go ktoś zabił. A nie, tutaj jest ten trup świeży. Pusty. Zresztą czego ja się spodziewałem, że coś znajdę? Tutaj jeszcze powinny być cyklopy. Tutaj się schodziło gdzie? <gasps> Do dużej ilości cyklopów. Jej. To jeszcze może tutaj coś zabijemy. Albo przeszukamy przynajmniej te dedy.
Albo polecę szybko, spróbuję sprzedać te itemy. Zobaczę, po ile one są. Będzie tak kompletne expienie, 15 minut, pójście na respa, wyzabijanie wszystkich cyklopów i sprzedaż lota. Zobaczymy, ile zarobiłem przez 15 minut na cyklopach. Znaczy na cyklopach byłem z 10 chyba. Gdzieś tak jakoś można liczyć. Zobaczymy zresztą zaraz. Zaraz się przekonamy. Jeszcze wezmę tego, żeby było gratis taki jeden. Dlaczego to jest inne jakieś? Empty wheel. Empty potion flask. O, to tutaj mogę ten. Coś nalać. Jakieś krwi nabrać. Szkoda, że nie mam utani chór. 18 poziom. Świetnie, świetnie. 18? Nie miałem 17? Ale nie pamiętam kiedy to ten. O, jeszcze jeden tutaj jest, jeszcze jedna flaszka. Weźmy ją. A, 5 nawet było. Fajnie. To będzie hajsu trochę. Obłowię się. Jestem ciekaw, ile za ten Dark Helmet. Szkoda, że jeszcze nie wprowadzili coś takiego, że pod właśnie pod look, pod sprawdzaniem parametrów, że nie ma jeszcze ceny. Najlepiej ceny za kilogram, raczej za 10 oz, czy jakoś tak. Nawet nie wiem, co to za jednostka tutaj jest wagi. Tyle się w to grało, nigdy nie sprawdziłem dokładnie, o co z tym chodzi. Okej. Już jestem pod murami miasta, tu rzeczka płynie sobie spokojnie. Tutaj jest, co to w ogóle jest za budynek? Mansion. A, to jest jakiś guild house. Tak? Chyba tak. Tak to wygląda przynajmniej. W ogóle jaka bieda tutaj. O, gość na osiołku popyla, ale fajne. Oczywiście premium account. Zresztą tu by można troszeczkę dłużej pograć i sobie za GP kupić, za GP, za CC kupić sobie paka, tylko że chwilę bym musiał pograć i się troszeczkę pomęczyć, żeby tyle hajsu zbierać, a później, nie wiem na ile to jest, chyba 30 dni, żeby w ciągu 30 dni odrobić to. Trzeba by trochę w to grać. Nie wiem, czy nie lepiej już po prostu w jakąś inną grę, która więcej emocji dostarcza i jest troszeczkę bardziej rozbudowana. I w innym stylu. Dobra, zobaczmy, ile zdobędę hajsu. Hi. Trade. Sell. Plate shield. 45 golda. Och, jo. A Dark Helmeta nie mogę. Może się da go sprzedać w tym markecie. Zaraz zobaczymy. Bo wiem, że mój hełm kupiłem w markecie. I może się też go tam ktoś go skupuje, ale wątpię. W sumie zarobiliśmy jak na razie 50 GP na tym expieniu. Słabo. Nie pamiętam, ile miałem expa, ale to widać jest na filmie. Gdzie był pasek?
Gdzie mam te palce? To. Wow, najwięcej obłowiłem się na znalezionych flaszkach. <laughs> No to mamy 84 GP zarobku. Nie powiedziałbym, że to jest dużo. Jakie fajne teraz są te drogowskazy. Przy następnym odcinku z Tibii postaram się coś ciekawszego pokazać. Może bym poszedł na dwarfy. Ale na razie ten odcinek zbliża się ku końcowi. Wielkimi krokami. I jaka tu bieda. Godzina 15, niedziela, a tutaj ile w depo? 5 osób. Gdzie te czasy piękne? Gdzie ja lezę? Tutaj miałem iść. Zobaczyć, ile to kosztuje. Czy w ogóle ktoś to skupuje, może tak. Ale nie w ten sposób, bo jeszcze muszę to do depo wrzucić. Dobra. Dark. Helmet. Offers. <gasps> Skupują to. Jest. Sell now. Uhu. Dobra. 122. No i git zarobek. Czyli zarobiliśmy 200 GP. I to tylko dzięki temu, że ktoś to w ogóle skupuje. Ale jest ok. Deposit. 134. Jest. Balance. Mam 8K. Dobra. No to chyba by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Do usłyszenia.